Witaj, w dzisiejszym materiale pokażę Ci, w jaki sposób możemy ustawić atrybuty, aby zamiast standardowej listy wyświetlały nam się na przykład kółeczka z kolorem produktu, kwadraty z kolorem produktu lub jakieś miniaturki z wersją wzoru produktu. Więc jeśli jesteś zainteresowany, zapraszam Cię do materiału. A więc tak jak powiedziałem na wstępie, jeśli chcemy pozbyć się standardowej listy atrybutów i zastąpić ją właśnie jakimiś na przykład miniaturkami bądź kolorami w jakichś kwadratach, prostokątach, musimy wyposażyć się we wtyczkę, którą macie do pobrania w opisie. W tym celu przechodzimy do naszego panelu admina, przechodzimy do zakładki wtyczki, dodaj nową. A następnie wyślij wtyczkę na serwer i wybieramy wtyczkę. Po zainstalowaniu wtyczki uruchamiamy ją. Dobrze, jak widzicie, jesteśmy już w ustawieniach tej wtyczki. Mamy tutaj informację, w jaki sposób i jakie możliwości ona nam daje. Nas dzisiaj interesuje ustawienia miniaturek, tak jak na przykład tutaj, lub kolorów. Czyli przechodzimy sobie do sekcji Simple, sprawdzamy, czy mamy zaznaczone te opcje. Jeżeli tak, przechodzimy do Advanced. Tutaj możemy wybrać sobie rozmiar na przykład naszych miniaturek. Możemy wpisać własną wartość. Możemy wybrać animację atrybutu, czyli czy ona ma być rozmazana z krzyżykiem, czy ma być rozmazana bez krzyżyka, czy ma być ukryty, jeżeli oczywiście danego wariantu nie ma. Przechodzimy sobie do Performance. To są ustawienia optymalizacji. Możemy sobie tutaj ustawić cache oraz powolne ładowanie plików JavaScript. Na razie to zostawiamy. Przechodzimy do styli. Tutaj, jak widzicie, mamy opcję wybrania, w jaki sposób mają wyświetlać się dane segmenty wtyczki. Niestety jest to już opcja płatna, opcja premium. Pozostałe sekcje są już również sekcjami premium, także nie będę ich omawiał, gdyż tak naprawdę i tak nie mamy do nich dostępu w wersji darmowej wtyczki. Dobrze, teraz przechodzimy sobie do atrybuty, przechodzimy do edytuj, wybieramy typ, czyli czy chcemy, aby był to kolor, zdjęcie czy przycisk. No i na początku zróbmy sobie kolor. Naciskamy zaktualizuj. Dobrze, wracamy do atrybutów i teraz przechodzimy do naszych kolorów, które dodaliśmy i musimy ustawić, czyli tak, to jest kolor biały, tak? Czyli klikamy sobie edytuj i zaznaczamy, że jest to kolor biały. Zaktualizuj.
Dobrze, wracamy. I tak ustawiamy dla reszty kolorów. Jeśli materiał Ci się podoba, zostaw koniecznie w tym momencie łapkę w górę oraz opinię w komentarzu, co zwiększy zasięgi tego filmiku, dzięki czemu inni również będą mogli skorzystać z mojej pomocy. Dzięki. Dobrze, gdy mamy już ustawione kolory, przechodzimy do naszego produktu, aby sprawdzić efekt. Jak widzicie, teraz zamiast rozwijanej listy mamy kwadraty z kolorem naszego produktu. Jak widać, wygląda to zdecydowanie lepiej niż rozwijana lista, a działa identycznie. Pokażę Wam teraz jeszcze, w jaki sposób możemy tutaj wrzucić po prostu miniaturki z naszymi wzorami. W tym celu wracamy do sekcji atrybuty. Musimy zedytować nasz atrybut, czyli zanim jeszcze wrócimy do kolorów, musimy przejść do edycji naszego atrybutu kolor i zmienić na image. Teraz zapisujemy, wracamy do atrybutów i edytujemy nasze kolory. Jak widzicie, zniknęło nam pole koloru, czyli klikamy sobie teraz w edytuj białe i ustawiamy wzór dla białego, czyli zaznaczamy naszą miniaturkę. Dajemy zaktualizuj i powielamy to dla pozostałych atrybutów. Jeśli poradnik Ci się podoba, zostaw teraz łapkę w górę oraz zasubskrybuj mój kanał, aby nie ominęły Cię kolejne materiały. Dobrze, mamy już dodane wszystkie miniaturki, także ponownie wracamy do naszego produktu i zobaczymy efekt. Jak widzicie, teraz zamiast kwadratów z kolorem mamy wyświetlane kwadraty z miniaturkami naszego produktu. Oczywiście możemy zwiększyć ich rozmiar, bo widać, że są troszeczkę małe. Musimy wrócić do naszej wtyczki, następnie Advanced i zwiększamy sobie rozmiar, na przykład 64 na 64. Zapisujemy zmianę, odświeżamy i jak widzicie, nasze miniaturki są już zdecydowanie większe. Tak naprawdę możecie dobrać rozmiar do swojego upodobania. Może ten jest troszeczkę za duży, zróbmy 48, 48. Ok, i jak widzicie, mamy teraz podgląd miniaturek, który również działa bardzo dobrze. Tak naprawdę to już jest kwestia wyboru, którą opcję wolicie. Czy mają być to miniaturki, czy ma być to kolor. Możecie również stworzyć przyciski Niestety opcja rozmiarów jest dostępna już w wersji premium, ale takie podstawowe czynności znacznie mogą zwiększyć Waszą sprzedaż, ponieważ wygląda to już zdecydowanie lepiej i jest bardzo proste w użyciu, prawda? Także jeśli chcesz, możesz zastosować te atrybuty również na Twojej stronie internetowej. Dziś to już by było wszystko. Mam nadzieję, że materiał Ci się spodobał. Przypominam Ci o subskrypcji tego kanału, zostawieniu łapki w górę oraz do komentarzy pod tym filmem, jeśli masz jakieś pytania, lub odsyłam Cię do mojej grupy na Facebooku, gdzie chętnie udzielę odpowiedzi na Twoje pytania oraz pomogę rozwiązać Twoje problemy ze stroną internetową. Dziękuję, że oglądałeś. Życzę Ci miłego dnia.